Nawet nie wiedziałem, że można dać taki modyfikator. Serio, boss przyspieszony dziesięciokrotnie? Dlaczego nie? Dziesięciokrotnie przyspieszymy bossa. Wszyscy na pewno będą dobrze się bawili. Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. To jest kolejna sobota, czyli kolejny odcinek z bossa na moim kanale. Na samym wstępie, jeżeli lubicie te filmy, oczywiście zostawcie łapę w górę, będzie mi niezmiernie miło. Troszeczkę spóźniony odcinek dzisiaj, w sensie, że jest trochę później, bo zaspałem. Nie będę ukrywał, zaspałem strasznie, spałem do 11:30, więc no cóż, <laughs> jest jak jest, jest jak jest. A i tak nagrywam to dopiero teraz, czyli o 13:30 coś, ale postaram się to wrzucić najszybciej, jak tylko dam radę. Słuchajcie, zaczynamy grać. Myślę, że nie ma co przedłużać. Jeszcze tylko chciałem wspomnieć, jeżeli robicie jakieś zakupy, wielkie dzięki, jeżeli wpisujecie mój kod twórcy. Mój kod twórcy to OJC, działa w Bloons Tower Defense 6, Bloons Tower Defense Battles 2 i Bloons Card Storm. Także wielkie, wielkie dzięki. No i słuchajcie, Dreadbloon. W tym tygodniu Dreadbloon, tak jak mówię, dziesięciokrotnie zwiększone HP bossa, więc myślę, że będzie to dosyć spore wyzwanie. No zobaczymy, zobaczymy, nie? Mapka w pętli, więc nie jest to trudna mapka. Dodatkowo boss ma obniżone życie dwukrotnie, więc na poziomie trudności easy, znaczy na normalnym poziomie trudności, nie na easy, myślę, że to nie będzie aż tak trudne. Niestety nie mamy dolnego tieru alchemika, teraz to zauważyłem, a dolny tier na alchemika jest must have'em. Także ciężko się będzie chyba farmiło, nie mamy też Bloon Trapa. No trochę poutrudniali, nie mamy środkowego tieru śmigłowca pod zarabianie. A mamy Monkey Police? Nie mamy Monkey Police. Mamy farmę 424, czyli wykluczone zarabianie bankami. Okej, jakoś sobie poradzimy. Z tego, co się orientuję, jest teraz tak, że modyfikatory, które ma na sobie boss, wpływają też na rockbloony. Tylko że ja nie wiem, czy to oznacza, że rockbloony też będą się poruszały dziesięciokrotnie szybciej, czy to oznacza, że... No bo raczej to mi się dziwne wydaje, żeby rockbloony się poruszały dziesięciokrotnie szybciej i jeżeli miałbym zgadywać, to bardziej bym się spodziewał, że faktycznie rockbloony będą miały połowę HP, jeśli chodzi o, wiecie, że boss ma 50% HP, bo kiedyś tak nie było. Ja myślałem, zastanawiałem się zawsze, jak to jest, czy jeżeli, wiecie, boss ma jakieś modyfikatory, to czy one nakładają się na rockbloony. I kiedyś tak nie było, a teraz wydaje mi się, że tak jest. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że teraz tak jest, także no cóż, <laughs> no cóż, nie jest kolorowo. Znaczy, zobaczymy, zobaczymy, no to będzie łatwo zobaczyć, czy rockbloony się szybciej poruszają. Przeczytałem jakiś komentarz, ktoś mi wrzucił, że potrzebuję mrocznej świątyni na tego bossa, także przeczytałem niestety ten komentarz, znaczy niestety. Znaczy na normalny poziom trudności nie wierzę, że potrzebuję świątyni. Wydaje mi się, że poradzimy sobie bez świątyni. Na normalnym poziomie trudności dwa paragony powinny wystarczyć na bossa. Właśnie, szczególnie, że mamy możliwość zagrania dwoma paragonami. Gdybyśmy mieli jednym paragonem, to coś, co wtedy bym zrobił, zbudowałbym jakikolwiek paragon, który nie jest paragonem do magicznych jednostek i zbudował świątynię. Bo wiecie, jak gracie Dreadbloona, to warto mieć dwa różne typy ataku, ponieważ Dreadbloon jest niewrażliwy tak naprawdę na każdy rodzaj ataku w pewnym momencie, jak jest na mapie. Natomiast na początku to jest niewrażliwość na atak jednostek primary, potem military, magiczne oraz supportowe. Swoją drogą zawsze przy Dreadbloonie o tym mówię. Fajnie by było, gdyby kiedyś Czekajcie, w ogóle nagrywa się audio? Nagrywa się audio. Audio to mi się rzadko zdarza, że nie nagrywam. <laughs> Ale czasami mi się zdarza, że nie włączę nagrywania wideo i mam potem takie, wiecie, mówię coś, mówię, mówię, tam się ekscytuję, patrzę na podgląd. Ja w ogóle muszę się oduczyć, bo zauważyłem, ostatnio oglądałem swój film, ale dzisiaj dużo gadam, masakra. Ostatnio oglądałem swój film i zauważyłem, że bardzo często patrzę się tak. I mi się wydaje, że wam to nie przeszkadza, bo nikt mi na to nigdy uwagi nie zwrócił. Natomiast ja tu po prostu mam podgląd. Jak tu się patrzę, to patrzę się na swoją twarz, mam podgląd, jak się nagrywa. Dlatego z przyzwyczajenia zauważyłem, że zamiast patrzeć tak, czyli patrzeć w kamerę, tak jak tak naprawdę powinienem, to często patrzę tak, jak coś wam mówię. No nie wiem, pewnie nikomu to nie przeszkadza, to moja dziewczyna kiedyś mi to powiedziała, bo ja tam mówiłem, że kurczę, ale mnie prześwietliło na tej kamerze, coś tam się jej skarżyłem, a ona mówi: Filip, prawdopodobnie jedyną osobą, której to przeszkadza, jesteś tylko ty. <laughs> I ja mówię, kurczę, wiesz co, chyba akurat, chyba masz rację, nie? Albo może no max jeszcze jedna osoba może się znajdzie, ale nie wiem. Tak bym po prostu powiedział. W każdym razie, wracając, bo chciałem to też powiedzieć. Już kiedyś mówiłem, że fajnie by było przy okazji Dreadbloona, mam nadzieję, nie nadzieję, tylko wrażenie, że już prawie zawsze to mówię. Gdyby oni a możemy pójść pod marketplace'y? Możemy. O, to może z łódkami byśmy pofarmili. No, paragon do łódki moglibyśmy zrobić, bo mamy małpkę syrenkę. Poszlibyśmy pod dolne tiery, zwiększylibyśmy kasę zarabianą z łódek. Dlaczego nie? Chociaż no jednak czwarte górne tiery to więcej mi kasy dają, ale nie, pójdźmy sobie pod dół. Dobra, pójdziemy sobie pod dół. Na normalnym poziomie trudności. Na elitarnym nie wiem, czy tak zrobię. W każdym razie, fajnie by było na bossie, gdyby kiedyś zmienili kolejność niewrażliwości Dreadbloona, bo to naprawdę zmieniałoby bardzo, bardzo dużo. Bardzo dużo by to zmieniało. Bo teraz jest tak, że rockbloony nigdy nie są niewrażliwe na ataki jednostek primary, bo rockbloony pojawiają się po zbiciu pierwszej czaszki i wtedy one dziedziczą swoją niewrażliwość jakby z kolejnej niewrażliwości, no nie wiem, jak to powiedzieć. Czyli jeżeli boss po niewrażliwości na ataki jednostek primary jest niewrażliwy na militarne, to rockbloony w momencie, w którym się pojawiają, są niewrażliwe na ataki jednostek militarnych. Więc nigdy nie jest tak, że są niewrażliwe na atak jednostek primary. A gdyby zmienić kolejność, to mogłoby tak być. Gdyby zmienić kolejność, nie? Także no, tak to... Tak sobie gdybam. <laughs> Tak sobie gdybam. Myślę, że można zacząć grać łódkami tutaj. Dlaczego nie? Hotshot? Pewnie, że tak. Dzięki temu pozbędziemy się tych leadów. Jeszcze jedna rzecz. Dreadbloon modyfikuje rushe w taki sposób, że one są dużo trudniejsze niż normalnie. I generalnie zazwyczaj tego nie widać, bo jak gracie alchemikiem, to alchemik bardzo dobrze sobie radzi i Bloon Trapem. To są jednostki, które dobrze sobie radzą z tymi modyfikatorami, które tutaj Dreadbloon daje. Natomiast no nie możemy grać tymi jednostkami tutaj, więc myślę, że może być odrobinę ciężej. Plus jest taki, że mapa nie jest jakaś super trudna. No i jeszcze nie wspomniałem o tym, że gramy sobie oczywiście... A to może w ogóle bez Monkey Village zagram. A wiecie co? Wywalone mam w to Monkey Village.
Ciśniemy na pełnej normalnie. Znaczy zaraz postawię Monkey Village, ale to pod primary training będę chciał. A to na spokojnie, póki co ciśniemy sobie farmy. Właśnie, jako bohaterkę wziąłem oczywiście Saudę. Sauda moim zdaniem świetny early game. Z tych jednostek, które tam mieliśmy do wyboru, to jest moim zdaniem świetny wybór. Generalnie zazwyczaj jak budujecie marketplace'y, to dobrze jest je budować w zasięgu statku, po to, że jeżeli chcielibyście je sprzedać, żebyście odzyskali możliwie jak najwięcej pieniędzy. Szczególnie z marketplace'ami to się opłaca, bo to się fajnie nakłada, bo marketplace'y same z siebie mają upgrade, który powoduje, że sprzedajecie je że troszeczkę więcej kasy odzyskujecie przy sprzedaży. Tutaj macie wartość od sprzedania farmy rośnie o 10%, to jest spoko, a dodatkowo statki powodują na tym piątym tierze, że małpki w zasięgu mają zwiększoną wartość sprzedaży, więc naprawdę to się mega fajnie łączy, mega fajnie łączy. Dobra, ja sobie póki co cisnę tutaj z farmami. Tak, zresztą widzicie, marketplace'y pełną parą, <laughs> marketplace'y pełną gębą. Wydaje mi się, że jak boss jest tak przyspieszony, to będzie trzeba go dosyć szybko zaatakować. Natomiast raczej nie jestem jakoś tutaj za specjalnie przerażony. Odpalmy sobie skilla Saudy. Sauda, tak jak mówię, to jest świetny, świetny wybór, moim zdaniem. No i teraz tak, postawimy sobie tu Monkey Village, ulepszymy na Primary Training. Ja bym chyba zagrał jakimś Glue Gunnerem, on mi nawet pomoże na wszystkie rushe, jakie tutaj na mnie lecą. Myślę, czy nie postawić zdejmowania camo, chociaż może lepiej zamiast zdejmowania camo dać tu widzenie camo. Chociaż widzenie camo jest dosyć drogie, no sam nie wiem. Sam nie wiem. Tak mówię, jeżeli te modyfikatory nakładają się również na rockbloony, to nie powinno być aż tak ciężko. Jak się ten boss porusza? No właśnie, Dreadbloon zazwyczaj jest wolny jak żółw, więc nawet jak go przyspieszycie dziesięciokrotnie, to zobaczcie, że w sumie jego prędkość aż tak mi nie imponuje, nie wiem jak wam, ale no jakoś nie porusza się super szybko. Dobra, bo teraz szybko zbijemy, to teraz będzie problem, bo pojawią się rockbloony. Bardzo szybko zbijemy. A dobra, bo on się porusza dużo szybciej, jak ma ten... O tak, nakładają się te modyfikatory. Dobra, natomiast rockbloony na szczęście nie zadają... Okej, to jest problem, przez to, że te modyfikatory się nakładają na te rockbloony. One mają mniej HP, ale poruszają się dużo szybciej, a rockbloony mają właściwości... Okej, to jest trudne. Rockbloony mają właściwości takie, jakie mają bossy, co oznacza, że nie da się ich spowolnić. Więc myślę w ogóle, że to jest kiepski wybór armaty, że trzeba by Spike Stormem jakimś zagrać albo coś takiego. Dajmy tu widzenie camo w ogóle. Dobra, plus jest taki, że ja mogę przytankować. <laughs> Widzę, że to jest, wiecie. Albo po prostu też tak shooterem. Wiecie, czymś, co szybko atakuje i atakuje naokoło.
Bardzo ciężko rozbić te balony. I mamy wyłączony ten tier do śmigłowca, więc nawet nie możemy sobie zregenerować HP. Ciekawe. Dobra, ale teraz damy radę. Czy ja dalej likuję? Dalej mi się przedostają te rockbloony. Dobra. Zbiliśmy, ale to jest dosyć trudne. No ciekawe, czyli nakłada się ten efekt na rockbloony. Ciekawe jest to, że nie zawsze tak było. Jeżeli, tak jak mówię, ja kiedyś myślałem, że zawsze tak jest, że te efekty bossa nakładają się na rockbloony, ale nie zawsze tak było. Kiedyś tak nie było, <laughs> bo ja pamiętam, była aktualizacja i ja przeczytałem, że było w aktualizacji napisane, że od teraz efekty nakładają się też na rockbloony. I ja miałem takie, ha, to nie zawsze tak działało? <laughs> No więc okazuje się, że nie. Dobra, na pewno będziemy musieli coś wymyślić na kolejne tiery. Wydaje mi się, że Spike Factory jest takim... Bo wiecie, armata jest dobra normalnie na rockbloony, ale problem rockbloonów jest taki, tak jak powiedziałem, że one mają właściwości takie jak bossy. Co oznacza, że nie da się ich spowolnić, ciężko na nie nałożyć jakieś efekty. Nie da się ich zestunować na przykład jakimś dolnym tierem, ninja małpki i tak dalej. To jest coś, co wszyscy jakby podświadomie wiemy, ale nie wiem, czy każdy wie, że to się nazywa efekt boss bloona, bo tak się to dosłownie nazywa, przynajmniej na Wikipedii. Ja pamiętam, kiedyś sobie o tym czytałem. Więc no jest to problem. Dobrze by było właśnie mieć jakieś tak shootery. Ja myślę, że piąty tier tak zona, bo on szybko atakuje, atakuje naokoło i atakuje w sposób niezależny. Regenerować sobie HP właśnie tymi marketplace'ami, żeby może przytankować część tych balonów. To może też nie jest takie głupie. No i mówię, coś, co ma zasięg na całą po prostu... Coś, co nie targetuje. Coś, co wiecie, nie wybiera targetu i go atakuje, tylko bardziej właśnie potrzebujemy czegoś, co atakuje naokoło. Może albo ma bardzo duży speed attack. Jakiś druid na przykład. Myślę, że Spike Stormy też fajnie by pomogły. Że Spike Stormy mogą też fajnie pomóc. Czy my chcemy już zacząć grać tą małpką syrenką? Ja nie wiem nawet, czy ja w ogóle chcę nią grać, więc najpierw... Dobra, może ja sobie zacznę ulepszać na czwarty tier. Dlaczego nie? Dzięki temu te łódki będą więcej zarabiały. No, minus jest taki, że tu nie ma na tej mapie jakoś super dużo wody, więc... No powiedzmy sobie szczerze, to jest troszeczkę kiepski pomysł. Natomiast, no tak jak mówię, no można niby tą wodę sobie zrekompensować małpką syrenką, natomiast trzeba wydać dużo kasy, no bo jednak to trzeba postawić piąty tier. I to dobrze było postawić gdzieś tu na środku, gdzie ja w tym momencie mam farmy, więc trochę słabo, ale wierzę, że sobie jakoś poradzimy. Mam już 3 czwarte tiery. Ulepszyłbym w ogóle Grape Shoty tutaj. Wydaje mi się spoko wyborem. Idziemy pod Carpet of Spikes, znaczy nie Carpet of Spikes, czyli kolczasty dywan piąty tier, to też mógłby być dobry upgrade. No tylko problem jest taki, że to nie jest jednostka primary, więc będzie moment, kiedy rockbloony będą niewrażliwe na ataki jednostek, w sensie na ataki Spike Factory.
W ogóle wydaje mi się, że to jest taki boss pod Paragon do Spike Factory. Tak mi się wydaje. Czy ja chcę jakoś tu zagrać? Ja nie wiem nigdy. Weźmiemy Primary Mentoring i zagramy tutaj. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce. Wydaje się tragiczne, tak szczerze. Ja im więcej o tym myślę, tym bardziej tragiczne mi się to miejsce wydaje. Ale no już zostawmy, zostawmy. Możemy zagrać oczywiście alchemikiem. Górny tier nie jest zakazany, więc sobie wzmocnimy dzięki temu. No tutaj, no co, w międzyczasie kupuję te czwarte tiery dolne. Priorytet, jaki powinienem mieć, to 10 tych dolnych tierów, ponieważ dzięki temu możemy otrzymać maksymalny bonus na łódkach. Więc to jest coś, co powiedzmy nas gdzieś tam względnie powinno interesować. Jestem ciekaw, ile jeden Spike Storm zrobi bossowi. Nie za dużo, natomiast tutaj ciężko powiedzieć, bo Spike Storm też dużo więcej by zrobił, gdybyśmy go odpalili bezpośrednio na bossie. Tak podejrzewam. Dobra, myślę, że... Czy ja chcę zagrać Carpet of Spikes? Zagram Carpet of Spikes. Ok. Zobaczcie, żadne rock bloony się teraz nie przedostały. Ok, teraz się przedostają. Natomiast wyfarmiłem też trochę HP. W sensie wbiłem sobie trochę HP, więc też nie jest aż tak źle. Bo mogę dużo przytankować, chociaż każdy rock bloon zabiera 10 HP. A teraz? Dalej się przedostają. Ty. Aha, dobra, bo... A, okej. Dobra, ja się zastanawiam. Nie, nie tu, bo... Ja wiecie, ja tu się zastanawiam, dlaczego ten... No, nieważne. No wiecie, o co chodzi. Zastanawiam się, dlaczego nie zadaję obrażeń bossowi, a tu właśnie się dowiedziałem, że przecież była ta niewrażliwość, o której wspominałem.
And still cuts a tomato.
Ja myślę, że... Czym my chcemy zagrać?
Now we're talking.
Dobra, ja stawiam tu Carpet of Spikes. Obojętnie, może zagramy sobie Paragonem do Spike Factory. I Paragonem do Darta. Paragon do Spike Factory wydaje się super na te zasady, jakie tu mamy, serio. Bo on, mówię, go nie obchodzi, jak szybkie są te balony, tak naprawdę. Więc to się wydaje całkiem spoko.
Get ready.
15 rund mamy do bossa, ale mnie nos zaczął swędzić, masakra. 15 rundek do bossa. Zaraz będę kichał. <laughs> Oj, przepraszam. Przepraszam razy dwa. 15 rundek, tak? Nie no, to trochę pofarmimy w międzyczasie. Myślę, że powinienem już zagrać tą małpką syrenką, jeżeli faktycznie chcę nią zagrać.
Handlowe imperium. No mógłbym, żeby dołożyć tych statków. Ale z drugiej strony, po co mi dokładać statki, jak mogę dołożyć jeszcze więcej farm? I to się wydaje spoko, bo mówię, te farmy, tak jak mówię, regenerują mi życie. A ten boss wydaje mi się, że jest trochę taki na przytankowanie. Tak przynajmniej z tego, co widzę. Że dużo mi dało to, że mam tyle tych marketplace'ów pod regenerowanie HP. Oczywiście to też, żeby marketplace'y odnawiały wam punkty życia, musicie mieć odpowiedni punkt w Monkey Knowledge. To taka informacja. Ja już tak dawno go kupiłem, że jak jakiś czas temu nagrywałem z modów i miałem nowe konto, to zapomniałem w ogóle, że wiecie, że marketplace'y nie healują <laughs> tak docelowo. Więc byłem w szoku. <laughs> Byłem w szoku, naprawdę. Dobra, pyk. Ulepszamy sobie teraz na, wiadomo, na czwarte tiery. Ciężko mi powiedzieć, nie farmimy chyba jakoś super, no ale chyba tragedii też nie ma. Tragedia to była, gdyby to był elitarny boss, ale to jest normalny boss. Każdą taką farmę mogę za 17-18 tysięcy sprzedać, więc trochę kasy też będziemy mieli. Zastanawiam się, czy nie powinienem zagrać Paragonem do Darta. Paragon do Darta poza Paragonem do Spike Factory, bo możemy zagrać dwoma Paragonami. Wydaje mi się bardzo rozsądny, bo dzięki temu będziemy mieli ciągle coś, co będzie radziło sobie z Rockbloonami. Tylko pytanie jest, czy faktycznie Paragon do Darta poradzi sobie z Rockbloonami, jak one się tak szybko poruszają. Plus Paragonu do Dart Małpki jest taki, że on też nie za bardzo musi celować. A, nie mamy druida w ogóle, a to ciekawe. Plus Paragonu do Darta jest właśnie taki, że on nie za bardzo musi celować. Także może sobie zbudujemy paragonik do Dart Małpki. Zwłaszcza, że to jest tani paragon i na pewno wbijemy mu wysoki poziom. Tutaj nie można farmić, ok, ale tu możemy jeszcze pobudować. O, niepotrzebnie. Myślałem, że będzie ciężko, więc odpaliłem skilla Saudy, ale widzę, że aż tak ciężko nie było. <laughs> Aż tak ciężko nie było. No ale powiem wam, ciekawy bosik, nie? Ciekawy bosik. I faktycznie na te rockbloony nakłada się ten efekt. A tak się zastanawiałem, nie? Tak się zastanawiałem, czy to tak będzie działało. No i niestety tak to działa. <laughs> Teraz się zastanawiam, Paragon do Dart Małpki, a może Paragon do Małpki z bumerangiem. Paragon do Małpki z bumerangiem wydaje się lepszy, bo wokół Paragonu do Małpki z bumerangiem, wiecie, działa ten pierścień. I on będzie, mam nadzieję, że on będzie automatycznie zabijał rockbloony. Ten, wiecie, te ostrza naokoło. Albo po prostu taktyka, jaką należy przyjąć, to jest tak szybko rozwalić bossa, żebyśmy przeżyli tankowanie rockbloonów twarzą. Po prostu, bo to też może być taktyka, że musimy... Tak, zwłaszcza, że to jest możliwe, bo boss ma 50% mniej HP. Więc patrząc na to, wiecie, ile ja mam golda teraz, boss ma 50% mniej HP, to tak naprawdę nie powinno być to aż takie trudne. Nie powinno być to zupełnie poza moim zasięgiem. Także może zagram sobie Paragonem do mapki z bumerangiem. Oczywiście to będzie wymagało od nas trochę większego poziomu.
W sensie trochę większego zaangażowania, żeby wbić wysoki poziom. O to mi chodzi. Zobaczcie, Spike Storm dalej daje radę. Ja bym sobie dostawił Mada. Jak tylko będzie mnie stać, nie musimy się spieszyć. Nie pali się. <laughs> Nie pali się nigdzie, słuchajcie. Pyk, mamy Mada. Nie, co ja zrobiłem? A, dobra, użyłem skrótu klawiszowego, który mam w tym. Odpaliłem skilla też, małpki z bumerangiem. Jest niewrażliwość na militarne, czyli najcięższa niewrażliwość dla mnie. Nie wiem, co się dzieje z Rockbloonami, ale na razie nie straciłem, teraz tracę HP.
Clean cut and still cuts a tomato.
Chyba część ich rozbiła się o to Spike Factory. Tak mi się wydaje. Ciężko stwierdzić. Ja sobie tu zbuduję w ogóle ten paragon, dlaczego nie? To myślę, że możemy zacząć... Czekajcie w ogóle, który to tier bossa teraz będzie? To po rundzie można zobaczyć. Okej, teraz będzie czwarty, bo w setnej rundzie jest czwarty tier, piąty tier jest w 120 rundzie. No dobra, no zobaczymy. Nie jestem ciekaw, czy... Wiecie, problem Paragon do małpki z bumerangiem jest taki, że no niestety Paragon do Dart małpki jest dużo lepszy. Po pierwsze, on niby celuje Paragon do Dart małpki, więc akurat na tego konkretnego bossa Paragon do małpki z bumerangiem może wydawać się lepszy, ale tak naprawdę wiecie, niby Paragon do Darta celuje, ale z drugiej strony te pociski i tak odbijają się po całej mapie. Więc w sumie, czy to faktycznie coś zmienia? No i fakt, że jesteście w stanie wbić naprawdę bardzo wysoki poziom do Paragon do Dart małpki, przez to, że jest ten punkt w Monkey Knowledge, który powoduje, że możecie zbudować dwa dolne piąte tiery. Wiem, że powtarzam to prawie na każdym odcinku, ale naprawdę często się mnie ludzie o to pytają, jak ja jestem w stanie dwa dolne piąte tiery postawić Dart małpki? Jestem w stanie, ponieważ mam taki punkt w Monkey Knowledge. I ten sam punkt powoduje, że Paragon do Dart małpki, że dużo łatwiej jest wbić wysoki poziom Paragon do Dart małpki, bo on powoduje, że jak postawicie 4 piąte tiery, bo tak mówię, mogę postawić jeden piąty tier, mogę postawić dwa razy, to z automatu macie teraz 23 poziom Paragonu. Kiedyś to chyba był 30 któryś, przed tymi zmianami, na temat których swoją drogą nagrałem film, jeśli chodzi o Paragony. To było w tym patchu, co wprowadzili ten suwak, bo kiedyś tego suwaka nie było, teraz jest. No to pamiętam, że właśnie, że też to jakby już wtedy było OP i to dalej jest OP. <laughs> Nic się nie zmieniło, to dalej jest super OP. To dalej jest super OP. Dobra. Czy ja chcę sobie zbudować już Paragon? To małpki z bumerangiem? Tak jak mówię, niekoniecznie potrzebujemy wysoki poziom. Niekoniecznie potrzebujemy wysoki poziom. Więc myślę, czy nawet nie chcielibyśmy już go zbudować. Może dołożyłbym ze 100 tysięcy, ale chcę zagrać też Paragonem do Spike Factory. Wydaje mi się to spoko pomysłem. Generalnie sądzę, że mamy już tą gierkę w kieszeni. Może się zdziwię, ale wydaje mi się, że mamy tą gierkę w kieszeni. Dokładam 100 tysięcy. Wydaje mi się, że 40 poziom jest jak najbardziej ok. Nie ma potrzeby się tutaj zbytnio martwić. Tak mi się wydaje. Mam taką cichą nadzieję. No i tak mówię, mam nadzieję, że Rockbloonami już się nie musimy za bardzo przejmować. Ja sobie tutaj spróbuję zbudować Super Minesy.
No niestety superminesy kosztują <laughs> dużo pieniędzy, a my wcale aż tak dużo pieniędzy nie mamy. Po pierwsze, nie zaczynaliśmy mając nie wiadomo ile kasy, no to po pierwsze, a po drugie, no niestety mamy blokady na piąte tiery, mamy blokadę na Monkey Police, więc to naprawdę, no to są rzeczy, które nam sporo, sporo zmieniają. I generalnie myślę, że w sumie to jest ciekawe, bo zagrałem tą grę i totalnie przez przypadek wyszły mi nawet... Totalnie przez przypadek miałem kilka dobrych pomysłów. Po pierwsze, granie tymi marketplace'ami na normalnego bossa wydaje się bardzo fajne, bo na normalnym bossie te rockbloony zadają mniej HP, odbierają mniej HP niż na elitarnym, z tego co się orientuję. Więc faktycznie można przytankować <laughs> te rockbloony HP. Jeżeli macie ten punkt w Monkey Knowledge, to jeżeli postawicie tyle marketplace'ów ile ja, to de facto możecie to przytankować, bo każdy jeden marketplace, a właściwie powinienem powiedzieć Central Market, bo marketplace to jest trzeci tier, każdy jeden Central Market, czyli rynek główny po polsku. Ja dużo grałem po angielsku, dlatego używam angielskich nazw, nawet mimo tego, że dalej gram po polsku, bo jestem przyzwyczajony do angielskich nazw. Także sorry za to, po prostu się przyzwyczaiłem. A czy ja już mam te superminesy? Mam te superminesy, okej. One sobie tu wbijają przebicia, patrzcie, już 500 000, fajnie. Tutaj pewnie też mamy trochę przebić. Nie wydaje mi się, żebym ja musiał cokolwiek dostawiać. Nie wydaje mi się, żebym musiał cokolwiek dostawiać.
I still can't
Może Mada, tylko żeby zbić tą niewrażliwość teraz, co będzie. No bo mamy niewrażliwość na atak jednostek primary, nie? Więc to jest oczywiście nasza pięta achillesowa w tym momencie. I teraz boss się dużo szybciej porusza, okej. I teraz myślę, że możemy sprzedać Mada. I żaden Rock Bloon się nie przedostał przez ten paragon. Super. Super, super. No myślę, że najciężej właśnie, jak już są paragony, to jakoś idzie sobie poradzić z tymi rockbloonami. Ale chyba najciężej jest sobie z nim poradzić, zanim macie jakiekolwiek paragony. Paragony jednak mają to do siebie, że mają bardzo mocno zbuffowane wszystko. <laughs> A jak nie macie tych, to faktycznie myślę, że może być ciężkawo, żeby sobie poradzić, jak nie macie paragonów. Dobra, bo ja nigdy nie wiem, jaki skrót klawiszowy odpowiada za stawianie Spike Factory. Ok, jest to przycisk J na klawiaturze. Czy można? O, idealnie, można na górze ustawić szereg Spike Factory. Obojętnie, postawię trochę tych Spike Factory, ale nie będę starał się jakoś wymaksować. Moim zdaniem, tak jak mówię, mamy tę grę już w kieszeni. W sensie nic się tu złego nie wydarzy. Nic się tu złego nie wydarzy. Teraz, tak naprawdę ten tier teraz był dużo trudniejszy niż będzie piąty tier moim zdaniem. Dużo trudniejszy, dlatego że miałem tylko jeden paragon i musiałem jakoś, wiecie, przebić tą pierwszą niewrażliwość. Ciekawe, czy na elitarnym też będą dwa paragony. Jeśli tak, to będzie trochę trudniejsze wtedy. No bo na elitarnym już może się okazać, że taki paragon, no, że będzie bardzo długo bił. No nie wiem, no nie wiem, zobaczymy. No jestem ciekaw. Że będzie bardzo długo bił, zanim dotrze do czaszki, że będzie ciężko usuwać poszczególne niewrażliwości. Okej, spamujemy skillami. Oczywiście. <laughs> No i co? Za 9 rund boss, także ja już nic nie będę dostawał, tylko spamuję skillami. Widzimy się za te 9 rund. Dobra, przyznaję, nie spamowałem skillami. <laughs> Oglądałem YouTube'a na drugim ekranie. I akurat nie... Znaczy słuchałem muzyki w sumie, no ale na YouTubie, więc nie spamowałem skillami, przyznaję bez bicia. No nie będziemy mogli aż tak dużo kasy dołożyć do Paragonu, bo to jest drogi Paragon, ale moim zdaniem to i tak wystarczy. I tak będzie git. 56 poziom, to i tak duży poziom. Niewrażliwość na ataki jednostek primary w tym momencie. Więc zaraz zobaczymy, jak wpadnie w to Spike Factory, co się stanie. O! O, <laughs> chyba zaczął wpadać. Okej, no teraz niewrażliwość na wsparcie. Ale szybko żeśmy zbili tę trzecią i w sensie drugą i trzecią czaszkę bardzo szybko zbiliśmy. Bardzo szybko zbiliśmy, jak sobie zobaczycie, cofniecie. Mega, mega szybko to poszło. No okej, mega dziwny boss. <laughs> Mega dziwny boss, szczerze, ale całkiem, całkiem ciekawe to było. A, dwudziestokrotnie przyspieszony boss, jeden paragon. Okej. To trzeba na pewno zbudować tu świątynię. Bo i paragon, który nie jest paragonem do magicznych jednostek. To jest jedyny sposób. To jest to, o czym mówiłem w trakcie trwania właśnie tego, jak graliśmy sobie normalny poziom. Dwudziestokrotnie przyspieszony boss. Okej, ale przez to, że... Dobra, przez to, że boss ma mniej zdrowia, to zastanawiam się, czy rockbloony zabierają mniej HP. Jak wpadają, czy nie. Czy po prostu są słabsze? Chyba po prostu są słabsze. No to będzie ciekawe, to chyba Spike Factory trzeba by było zagrać. No sam nie wiem. A są też limity na farmy? No są, 4, 2, 4, Alchemik też wyłączony. No powiem wam tak, to jest wszystko, trzeba postawić jeden paragon, on musi być dosyć dobry. Chociaż 20% HP to nie jest tak dużo, więc to nie musi być jakiś super paragon. Wydaje mi się, że może paragon do Darta i Mrocz. Na pewno warto by było... Nie, no w sumie na pewno trzeba postawić... Nie trzeba postawić paragon do Darta, ale wydaje mi się, że paragon do Darta i Mroczna Świątynia, bo ciężko będzie nam farmić, bo nie mamy piątych tierów. Mapa jest wprawdzie prosta, ale nie mamy piątych tierów farm, więc ja bym zbudował paragon do Darta, bo Mroczna Świątynia jest droga. Mroczna Świątynia, zbudowanie Mrocznej Świątyni będzie mnie kosztować mniej więcej tyle, co paragon do Spike Factory mnie tutaj kosztował. A jednocześnie nie mamy wyboru, bo potrzebujemy dwa różne rodzaje ataku. No i ode mnie tak czy owak to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. No i super, dwudziestokrotnie przyspieszony boss już niedługo. <laughs> Mam nadzieję, że to wytrzymam psychicznie. Trzymajcie ciepło. Cześć!